Chciałem uzyskać taki efekt, że lecę nisko, a słońce odbija mi się od powierzchni wody. Dokładnie tak. Muszę być na le- po lewej stronie bodajże od brzózek. Tak jak teraz. Hmm? Jest świetnie. Jest zimno, ale nie aż tak bardzo. Ja nie czuję aż takiego dyskomfortu. Ubrałem się w miarę. Chociaż ostatnio jak byłem u Łukasza i lataliśmy ze dwie albo trzy godziny na tym mrozie, to byłem solidniej ubrany. Miałem grube rękawice i miałem e, podwójne spodnie. Tylko do lotów ściągałem te rękawice. Dobra, chyba wystarczy. Aż muszę się wybrać do tych ludzi, którzy tutaj nocują. Zapytam się, czy naprawdę nie zamarzli, bo się boję o nich. Idę tam do nich zobaczyć. Tu już wystarczy tego latania, bo jest naprawdę fajnie. Lądujemy tradycyjnie na aucie. Chyba jedzie pociąg. Albo mi się wydaje. Muszę się wznieść. Nie wiem, z której strony. Jedzie. Nie? Pendolino, pięknie. Ale miałem szczęście. Ło! Cudownie poszło.